I wychodziły w całości.
Widziałeś? Mąkę żarna. Tak jak w młynie, tylko takim pradawnym. Jak placek do pizzy.
To jest ten taki pierwszy produkt, który wychodzi z tego. Trzeba to przesiać. I mamy otręby i mąka.
Ale jest jeszcze raz mielone? Nie, już.
Z tego wychodzi.
Aha, po prostu przesianie.
Przesiane, tak.
Fajne.
Okej.
Stary, przemyśl to, nie zapisuj się do Legionu.
On nie, on o kobietę gra.
I teraz po każdym
I teraz przesuwamy na wolne pole.
Ale ja mogę tylko swoje.
No tak. Nie możesz przeskakiwać.
Drugą.
Albo się przyznać, że tam jest strefa fitness i walnąć 10 przysiadów.
No jedyne wyjście z środka.
Proszę panią, za podpowiedzi to jest pejczyk, a jak pani chce spróbować, to zapraszam.
No w sumie teraz to już czuję.
No tak, ale musi się ruszyć. Może ktoś chce wygrać rzymską monetę, zapraszam. Mój żołd, trzeba wygrać w kółko i krzyżyk, rzymska gra.
Dobra.
Jest na środku kamyk, to można przez
Zaczynam.
Może być, tylko trzy kolejki.
kamyk? Nie, nie, chodzi mi, czy stąd tu wtedy.
Nie, nie, nie. Nie można przeskakiwać. I teraz przesuwamy na wolne pole.
Dom z archeologii w Japonii.
Czyli niełatwo będzie, bo mnie będziesz tutaj cisnął.
A ja nie wiem. Zależy, jaki duży opór będzie stawiał.
Dobra, próbujemy tak.
Proszę pana, bez komentarzy. Chce pan? Zapraszam, może pan zagrać. Stawki nie są wygórowane. Nie chcę pieniędzy, tylko trochę sportu.
Teraz tutaj.
Wiesz, zaraz na bitwę idę, dawaj.
Ja już wiem.
Tak się wbijam.
Dobra.
Proszę panią, jak pani wie, chętnie oddam.
Tak się wbijam.
Ale nie podpowiadam, tylko mówię.
Ale chętnie zagram z panią, naprawdę.
Tak się wbijam.
Strefa fitness jest twoja.
O, proszę. Petruję.
A nie, rusz się do końca, żeby ludzie widzieli, żeby nie było.
Nie, no tak, to jest tak.
Tak, o tak, dziękuję.
No, spoko, spoko. Dobrze.
To tutaj 10 przysiadów zapraszam. Proszę panią, zapraszam panią.
Jak Państwo widzą, idzie też uzbrojona kobieta. Jest to handlarz bronią, dostarczycielka broni. Właśnie Wandalami, a nazwa ta dotyczyłaby jakiejś konfederacji plemion, która żyła z handlu bursztynem, no i wytworzyła największe, największe pola wytopu żelaza. A wyglądali oni mniej więcej tak. A ci ludzie w takich piżamkach, jak Państwo widzą, byli w stanie wtłuc jednym i drugim. To jest bardzo ciekawe, bo Celtowie byli najwspanialszymi wojownikami starożytności, Rzymianie najlepszymi żołnierzami, a na naszych ziemiach mieszkali ci, którzy dołożyli jednym i drugim. Na czym polegał ten fenomen? Właśnie opowiemy i opowiemy, jak wyglądali. Opowiemy, jak wyglądały stroje męskie, uzbrojenie i jak wyglądały stroje kobiece. Pojawił się jeszcze jeden towarzysz nasz, mianowicie Sarmata. Taki człowiek w II wieku hasał sobie po stepach, zastąpił wcześniej hasających tam Scytów, a nawet niektórzy dotarli na Słowację i na Węgry.
Rzymianie bowiem rozróżniali w stroju czy w ogólnym wyglądzie barbarzyńców ogólnie Germanów, a prócz tego były ludy, które się wyróżniały szczególnie. Byli to koczownicy, byli to Sarmaci. W późniejszym czasie już u schyłku Cesarstwa Zachodniorzymskiego także i Hunowie, choć byli oni zupełnie inni, i Dakowie. Dakowie, lud, który zamieszkiwał na terenie dzisiejszej Rumunii, rozbity w dwóch wojnach dackich przez cesarza Trajana na początku II wieku, wcześniej jednak bardzo dający się we znaki Rzymianom. Oni się wyróżniali swoim uzbrojeniem bardzo wyraźnie. Pozostali Germanie wyglądali dość podobnie, choć niewątpliwie były między nimi różnice.
Ne, tam ještě budou.
Ale na tym kończę, ponieważ pojawiają się już Rzymianie na pełnej arenie.
Bo każdy legion rzymski, liczba mniej więcej 5,5 tysiąca ludzi, dzielił się na 10 kohort, a te kohorty dzieliły się na manipuły, te z kolei na centurie, etc. Oznaką każdego manipułu było właśnie signum. Signum było z oznaczeniem legionu, jak widzimy tutaj wyraźny napis Legion 10 Gemina, i był on symbolem jednostki. W tłumie nikt nie wie, za kim podążać, ale Rzymianie wiedzieli, ponieważ za każdym razem bronili i podążali za signiferem. Jak widzicie, Aureola wieńca laurowego otacza dłoń, manus. Tak, stąd też manipuł i w rezultacie oznaczenie całej jednostki manipularnej, w skład której wchodziły dwie centurie. Dziękujemy Signiferowi, brawa. Otóż to narzędzie służyło do dyscyplinowania. Antonio, procedite. Teraz wam pokażę, jak wymuszał posłuszeństwo. Use the force on the audience, of course. <laughs> Yes, yes. O, tak właśnie uskuteczniał dyscyplinę rzymską. Jak widzicie, wzbudza grozę, wzbudza przestrach i każdy od razu będzie go słuchał, będzie posłuszny i dzięki temu zachowujemy należyty porządek w armii rzymskiej. Tymczasem, szanowni państwo, przyjrzyjmy się jeszcze naszemu dzielnemu centurionowi. Nasz centurion ma oczywiście fokale. To taki szaliczek, który chroni jego szyję właśnie po to, by nie było mu za bardzo gorąco. Dobrze, szanowni państwo, dziękujemy naszym centurionom. Dobrze, dzielny Kwintusie, pokaż nam, jak swobodnie może poruszać się legionista rzymski.
Proszę Państwa, to jest, mówię, 8 kilo, z butów 6-7 kilo, zaokrąglimy 20 kilo sprzętu. To jest niesamowicie wygodne, łatwe w naprawie.
Brawo, brawo, jak widać Kwintus jest gaduła, lubi se pogadać, od razu widać, że centurion musi pomóc mu w dyscyplinie. Generalnie rzecz ujmując, pokazuje i omawia, że swobodnie może się poruszać, że jego pancerz waży mniej więcej 8 kg, hełm mniej więcej 1,5-2, a mimo to zachowuje pełną swobodę ruchu. Większość łuczników rzymskich rekrutowała się z Syrii, ponieważ ci najlepiej posługiwali się łukiem. Nasz Sagittarius, jak zaraz zobaczycie, zaprezentuje nam, w jaki sposób zostrzeliwiał przeciwników. W związku z tym, że nie mamy przeciwników, zrobi to na rzymskim testudo. Antonio, procedite testudo. A ty, mój dzielny, przygotuj się, stań sobie dzielnie. Nakładać. Dobrze, szanowni państwo, mamy gotowego żółwika stacjonarnego i nasz dzielny Sagittarius pokaże, czy potrafi strzelać. No, do dzieła. Brawo, trafił! To już duży sukces. Czy po stronie Rzymian są jacyś ranni? Niestety nie. Zobaczmy, czy uda mu się po raz drugi. Trafił, brawo, widać, że zna się na fachu, ale niestety Rzymianie sobie z niego zdwią. I ostatni strzał. I po prostu jego strzała, chociaż nie
No, pójdziesz do GS i kupujesz No, Co zrobić?
W sensie tą sztabkę tam
No, można? Zobacz, tak, trochę gliny.
To jakieś skóry dawali wtedy, nie? Też. Tam?